A wy kurwa ja pokażę wam glitch, żeby każdy dostał osiemdziesiąt pięć procent z napadu i glitch na kopiowanie złota. Te glitche można połączyć ze sobą, żeby mieć więcej kasy, więc skończmy te pierdolenie i przejdźmy do rzeczy. Więc na początku oddajemy naszemu kompanowi osiemdziesiąt pięć procent, a my bierzemy tylko piętnaście procent, następnie czekamy, aż skończy się czas, wtedy gra sama się nam włączy. Potem już wystarczy przejść napad i każdy dostanie osiemdziesiąt pięć procent z napadu. Na tablicy widać, że zmieniło się nam na osiemdziesiąt pięć procent, a nasz kompan ma tylko piętnaście procent. Jeżeli wy tak nie macie, to znaczy, że źle coś zrobiliście, a jak macie tak, to teraz wystarczy przejść napad i to będzie tyle. Teraz czas na kopiowanie złota. Tylko pamiętajcie, żeby czekać, aż czas się skończy, napad sam musi wam się włączyć. Niestety mój niezdarny kompan nie umie hakować, więc musiałem hakować za niego i mam teraz tylko minutę na pokazanie tego glitcha, ale powinno wystarczyć. Kopiowanie złota jest łatwe, po prostu je zbieramy i jak nam zostanie jedna, to wtedy przestajemy zbierać i odchodzimy. Została nam już jedna, więc przestajemy zbierać. Odchodzimy trochę i znów zbieramy se złoto. Czary mary moja stara to for focus. Jak widać, moje magiczne zdolności sprawiły, że z jednej sztabki złota zrobiło się więcej. Nauczyłem się tak czarować w Hogwarcie, niestety wyjebali mnie na pierwszym roku. Kurwa ja pierdolę, spierdalam, bo ten zasrany Lester już ma pełne gacie. W sumie to i tak nie starczy mi czasu na zebranie wszystkiego, jakbym miał więcej ludzi, to bym miał łop wart pięć milionów. I to będzie tyle, to jeszcze wam pokazuję, że dostałem osiemdziesiąt pięć procent, mój kompan też dostał osiemdziesiąt pięć procent, ale tego nie mam jak pokazać. Po napadzie zapytałem się, czy dostał kasę i potwierdził, że dostał kasę, bo wiecie, chujowo by było, gdyby nie spytał, a on naprawdę by nie dostał kasy. Więc to tyle, ja spierdalam. Czytał syntezator mowy.